Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes. W tym odcinku jesteśmy w mieście, w Nowym Jorku i będziemy sobie zdobywać złote klocki. Zobaczymy, ile ich się uda zdobyć. A wcześniej sobie włączymy oczywiście dodatki. Monety razy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Wykrywacze złotych klocków się przydadzą jak najbardziej. Zbieranie holograficznych monet też może się przydać. Szybkie budowanie może. Przyciąganie monet, yy, dodatkowe serduszka, no i to w zasadzie wszystko. Dobra. Jesteśmy tutaj w tym miejscu i mamy tutaj złoty klocek do zdobycia. Także ten klocek jest tutaj na szczycie tego budynku. No i zaczniemy właśnie zdobywanie tego złotego klocka. Mamy tutaj taką zapamiętywankę. Na szczęście nie jest ona trudna. I jak widać, wszystko się teraz udało. Pozostały jeszcze dwa gdzieś. Tutaj już widzę drugi. O, dość prosty. No i ostatni do obrócenia. I jeszcze gdzieś jest jeden. Pytanie, gdzie? Tutaj. Tutaj trzeba wyłączyć, czyli przeciwieństwo te tego, co było wcześniej. No i jest otwarty złoty klocek, także lecimy do góry, zabieramy i znikamy. sto dziewięćdziesiąt trzy. Następny złoty klocek jest tutaj. Tylko że tutaj chyba postać jest potrzebna, ta malutka. A może nie? Zobaczmy. A może nie postać, tylko ktoś z mocami kinetycznymi. No właśnie. Moce kinetyczne. I powinno się udać. Okej, jeden. Drugi trzeba na drugą stronę przenieść.
No i udało się. Kolejny złoty klocek. dziewięćdziesiąty czwarty, sto dziewięćdziesiąty czwarty. Tutaj coś na dole jeszcze jest. Pytanie tylko, jak się tam dostać. A nie, nie do końca na dole. Tutaj u góry jest. Okej. Gdzieś tutaj coś powinno być. Pytanie tylko gdzie i co trzeba zrobić. Gdzieś na tym dachu. Złote ściany. O, tutaj jest. Dobra. Co teraz? Chyba jest potrzebny Venom. Venom jest tutaj. Przeciśnie się? Przeciśnie. No i dobra. Wracamy tutaj do drugiej postaci. Może być Iron Man zbroja Mark trzy. I tutaj na dole jeszcze coś jest. Pod mostem. Nawet jeszcze niżej. Tutaj zejście. A cóż to jest? Zabawa. Super. Dobrze znana już gra. Jeszcze chyba zostały dwa. O, teraz zostały dwa. O nie, więcej.
Skąd one się biorą? Okej, udało się. sto dziewięćdziesiąt sześć złotych klocków już jest. Dobra. Co dalej? Co dalej? Gdzie dalej jest coś do zdobycia? Tutaj coś mamy. Więc tutaj się przejdziemy. Chyba że coś bliżej będzie. Może tutaj najpierw? Może najpierw tutaj i przeteleportujemy się w to miejsce. To bliższe czy to dalsze? No to dalsze, ale to nic. No i gdzieś coś u góry jest. Dość wysoki budynek. No i dużo pewnie do pracy będzie do zrobienia. Zobaczymy.
I told my boyfriend to meet me up here so we could have a romantic movie moment, but clearly that fool thought I meant some other giant pointy building in Manhattan. If he doesn't get here soon, we're watching back-to-back rom-coms for a week.
Aha, super. Pewnie jest w samym dole. Nie, chyba nie. Dobra, nie będzie aż tak daleko. Chociaż... No jest to kawałek. Jest to dość duży kawałek. Potrzebna jest tutaj Jean. Nasz kolega, gdzie on jest? No, tutaj. Dobra, zmienimy się w Jean. Chyba kupiłem sobie postać. A, dobra. Kupiłem sobie Feniksa. No dobra, cóż. Niech będzie. Nowa postać padnie przy okazji. No i dobra, ciekawe jaki ten zasięg jest tej postaci. No i teraz do góry. Po drabince. Na razie jest dość łatwo.
Dobra. O, zasięg się skończył. Ale mamy Feniksa, więc ten Feniks może latać. Więc będzie troszkę łatwiej. Gdzież on jest? Tutaj. Dobra. Wycieczki ciąg dalszy. Dobra, gdzie teraz? Po drabince. Nie ma problemu. No i pewnie tylko po drabince i koniec. Tak, czyli to nie było dość trudne.
There he is! You clod! I'm so mad at you I could uh, have a passionate argument on top of the Empire State Building! <sighs> My movie moment came true.
Kolejna monetka wpadła. Nie moneta, tylko klocek. Złoty klocek w dodatku. No i teraz pytanie, gdzie lecimy? Tutaj na dole coś jest, a tutaj w okolicy no już nic nie ma, czyli lecimy dokładnie w to miejsce, czyli w dół. Szybkie opadanie. No i jesteśmy na miejscu. Co trzeba zrobić?
I don't even want to know where it came from, but this giant head came flying in and blew my shop sign to Kingdom Come. Hey, you, you think you could help fix my sign up, Mac?
No akurat jest Jean Grey, więc nie powinno być problemu. Okej, trzeba ułożyć z tego Lego. Ach. Dobra, i ostatni. Okej, udało się.
Thanks, Mac. That ought to hold until the next giant head comes rolling by to destroy my livelihood. Well, this bit of sign doesn't seem to fit anywhere. Hey, you can have it.
No i już jest sto dziewięćdziesiąt osiem. Kolejny złoty klocek. Tutaj jest jakaś...
Oh, look what the kids are wearing these days.
jakiś wyścig. Dobra, więc polecimy sobie do tego wyścigu.
Yeah!
Potrzebujemy samochodu. Prawdopodobnie, chociaż zobaczę. Tak, samochodu potrzeba.
Wow, a superhero. Sure, take my car.
Dobra, i jedziemy do przodu. Ciekawe, jak daleko. Mogłem wziąć chyba coś szybszego, ale dobra, dobrze, że chociaż jedzie. Czasowo nawet nieźle jest na razie. Wow. No, udało się.
Oh, watch it, buddy.
Dobra, teraz tutaj. Tutaj. Gdzie jest koniec? Dobra, jest koniec. sto dziewięćdziesiąt dziewięć. No i za chwilkę powinien być dwusetny, tylko trzeba go najpierw zdobyć. Tutaj jest klocek i tutaj się może przetransportujemy. Dokładnie, podróżuj w to miejsce.
Check out the plastic surgery I just had done. It's pretty small, if it is.
Dobra, tutaj mamy jakiegoś turystę.
Ah, Bully, a local. I'm visiting the Big Apple with the missus, don't you know? But the old dear went sightseeing without me and has yet to return. What, what? Said something about taking pictures of a square clock, as I recall. You wouldn't have a gander for her, would you, old bean?
Okej, poszukajmy.
That guy doesn't look too good.
Boom! <laughs>
Gdzie to może być? Yy, jeszcze gdzieś dalej? A, dobra, to jest chyba dość daleko. To będzie gdzieś tutaj. Dobra. No i trzeba poszukać tej postaci. Czy to ty?
Oh, watch it, buddy.
Doesn't look as tall in real life.
Hey, I'm walking here.
To chyba ta postać, dobra. Znaleziona.
Look, Timmy, it's that hero.
Teraz biegniemy sobie do tego drugiego,
Oh, I sure hope the world isn't plunged into some terrible.
byleby jej nie zgubić.
Wow, a superhero.
A może wejdzie?
Sure, take my car.
Nie, niestety nie wejdzie. Muszę zrobić to na piechotę. Szkoda. Okej, jestem na miejscu.
<laughs> I say, spiffing, you found her. Now I can stop using this silly voice to get attention. Cheers for your help, mate.
dwieście złotych klocków zdobyte. Super. Przy okazji nowa postać też padła. I kolejny złoty klocek jest tutaj. Zamknięty. Widzę, że tu do niego jest droga. No ale może się uda troszkę oszukać, jeśli to będzie możliwe. Pytanie, jak daleko ta droga prowadzi? Muszę się troszkę oddalić, żeby zobaczyć. No tak, tędy, tędy. O, tu się chyba zaczyna, bo tutaj coś jest, jakaś dźwignia. No to zobaczmy. Tak jest. No i skoro są kamery, to znaczy, że musi być Czarna Wdowa. Ale ja to zrobię troszkę inaczej. Nie będę tej drogi przechodził, tylko się tutaj gdzieś zatrzymam. Dobra, myślę, że stąd już będę mógł dojść. Znacznie szybciej. Czyli Czarna Wdowa. Ukrywamy się i jedziemy do góry. Właściwie to skaczemy. Okej, dwieście pierwszy złoty klocek. Co dalej? Co tu dalej jest? I gdzie? Tutaj jest złoty klocek, ale jest mi potrzebna tutaj postać Ant-Mana na przykład. Tutaj coś jest. I chyba tam też pójdę, bo tutaj nic więcej na razie nie widzę. Także tutaj szybki, szybka podróż. Postać zmienimy.
A, to jest tutaj. Nie trzeba daleko iść w sumie. O co chodzi?
I gotta apologize to my old lady for ruining a big romantic night, but my masculine pride keeps getting in the way. If only someone could just take control of my brain and make me do it.
Okej. Znowu jest pewnie na górze. Po prostu fajnie. Ale to nie jest tak wysoko. Ach. Dobra. No i po drabince do góry. Na razie jest dość łatwo. Aha. Dobra. Nie. Ach. No i znowu od początku trzeba iść. Dobra. Teraz chyba do góry. No, już jest coraz lepiej. No fajnie, tylko dlaczego nie mogę przeskoczyć? O, dobra, udało się. Aha, koniec. No to lecimy na dół. No właściwie do góry. Kamera poleciała na dół, ale ja muszę polecieć do góry. Gdzie kolega? Tutaj kolega jest. Dobra, tutaj nie mogę. Ale już mogę.
Do góry, do góry. Teraz tutaj na dół na chwilkę. Szybko, szybko, do góry, bo się zaraz włączą lasery. Dobra, udało się. No i dobra. To już chyba się uda. Okej, udało się.
I don't know what you, uh, I said to her, Mac, but looks like she's forgiven me. Hey, hey, now I know who to call when I forget our anniversary. Am I right?
dwieście dwa złote klocki. To co, poszukamy kolejnego miejsca?
Huh. He doesn't look as tall in real life.
Kolejne miejsce jest tutaj na przykład. Tutaj jest wyścig.
I've been playing video games solid for the last few days. Who's this Galactus fellow I keep hearing about?
Może wyścig sobie zrobię.
Apparently he was causing trouble in his own lake.
Może będzie prosty, szybki, krótki. Ale zobaczymy. Gdzie lecimy? Dobra, w sumie nie jest tak źle.
Hey, why is here?
Gdzie to jest? Gdzie to jest? W dół, w dół. Teraz w górę. Dobra. Dobra, udało się. dwieście trzy złote klocki. Coś jest w pobliżu. Drugi wyścig w sumie. No i do niego sobie też polecę. Gdzie on jest? W, w niebie? W kosmosie? Okej. No, tu jest platforma jakaś. No dobra.
W którą stronę? Coś mi się wydaje, że to nie będzie takie proste. Ale spróbuję jeszcze raz. No w sumie to nie jest takie trudne też. Tutaj coś koło drzewa jest. Okej. Czyżby się to kończyło gdzieś na wyspie przy Statule Wolności? Dokładnie. Dobra, dwieście cztery złote klocki. Na tym sobie chyba skończymy ten odcinek, tym bardziej, że jestem przy statule, która w fabule no niezbyt dobrze skończyła. Okej. Jeszcze się dobrze ustawię i kończymy. Także na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!